Wyobraźcie sobie następującą sytuację. Wybieracie się na bezludną wyspę i możecie ze sobą zabrać tylko trzy przynęty. Jedną na sandacza, jedną na szczupaka i jedną na okonia. Które to by były przynęty? Takie właśnie pytanie zadam wystawcom na targach Rybomania w Poznaniu. Nie słuchaj szefostwa, to jest, musi być twoja szczera decyzja.
Ja już odpowiedź. Teoretycznie dwa dni bym przeżył, a co dalej nie wiem.
No potem byś obgryzał sobie nogę. Tu nie chodzi o nowości, tu chodzi o twoje przeżycie. Dogonił mnie, dogonił mnie, zmienił swoją decyzję, jednak przemyślał, że byłby głodny. Co to będzie? Idziemy do Krzysia z Dragona. Krzysiu jest tatusiem, dostał takiego lekkiego brzuszka już, więc na pewno trzy razy przemyśli, jaką przynętę by zabrał na bezludną wyspę. Siema. Krzysiu, trzy przynęty, które możesz zabrać na bezludną wyspę. Jeden na okonia, jeden na sandacza, jeden na szczupaka. Co to by było?
Bo tylko pokażę, dobra?
Jasne.
Dobra. Na szczupaka na pewno jerkuś.
Ten akurat kolor, jesteś pewny?
Ale czy ten kolor to akurat może niekoniecznie, ale jerkuś na pewno. Kolor, kolor bym pomyślał chyba nad takim sreberkiem z żółtym brzuszkiem.
Jerkuś. Jasne.
Eee, na okonia Fatboya. Jaskółeczki zawsze działają.
Mhm.
No i zostaje nam...
Szczupak.
To był szczupak, to był szczupak.
Sandacz. Zostaje nam sandacz.
Teraz pora na sandacza. I jeśli chodzi o sandacze, to ja bym postawił na agresora, tylko w większym rozmiarze.
Agresor w większym rozmiarze. Super. Proste pytanie, prosta odpowiedź.
Prosta odpowiedź.
Dzięki, na razie.
Cześć, hej.
Trzy przynęty, które byś zabrał na bezludną wyspę.
No na pewno jest to nowość w naszym F Z-owskim.
Słuchaj, tu nie chodzi o nowości, tu chodzi o twoje przeżycie.
Moje przeżycie.
To musisz szczerze powiedzieć. To, to...
Jak, jak miałbym przeżywać, to i tak bym wziął to.
Jak źle wybierzesz, to umrzesz, stary. Źle wybierzesz, to umrzesz.
Nie umrę. <laughs> Nie umrę.
Okej.
Zabieram blachę, która bardzo wolno daje się prowadzić. Ma wibrującą turbinę, która dodatkowo gdzieś tam...
Czyli rozumiesz, to jest szczupak.
Jest to szczupak i okoń, ale generalnie szczupak, tak?
Mhm.
Przynęta, która daje się płytko prowadzić.
Okej, dobra. Teraz sandacz.
Sandacz. Sandacz to bezapelacyjnie Longhorn. To jest moja guma numer jeden, którą od wielu, wielu lat łowię.
No to powiem ci, że no z tym to ja się podpisuję oczywiście.
Trzynastki. Tutaj teraz mamy nowość osiemnastkę. Kapitalna sprawa. Co ciekawe, przy yy, założeniu jej na yy, czeburaszce łowię więcej szczupaków, przy sztywnym uzbrojeniu łowię więcej sandaczy.
Ciekawostka, to jest ciekawostka.
I, i maluszek, strike nowy.
Okoń.
Piękna praca. Myślę, że drobny, drobny, drobna praca ogonka i fajne wychyły, fajnie lusterkuje.
Jeszcze raz mi powiedz, jak się ta przynęta nazywa?
Strike shark.
Strike Shot.
To jest.
Okej. No dobra.
Kapitalna rzecz, nie umrę na bezludnej wyspie.
Miejmy nadzieję, że przeżyjesz.
Nie ma co zabrać.
Jak to nie ma co zabrać? Umrzesz z głodu. Musisz coś znaleźć, musisz coś wybrać.
Muszę coś wybrać?
Tak.
Dobrze, no to szczupak są sandacz mówisz, tak?
Nie, szczupak, okoń, sandacz.
Szczupak. Szczupak. To turnament.
I ja już wiem, tak, dokładnie. Ja bym to, ja, ja bym to zabrał kiedyś, na to niesamowicie połowiłem szczupaków. Oczywiście.
Sandacz.
I co to będzie?
Defin. To w tym kolorze bym proponował.
W tym kolorze.
Tak.
Też widziałem w akcji kiedyś. Duckfin, tak?
Defin, defin.
Defin, defin. Jasne. Turnament szczupak, sandacz, defin.
To są, to są deswiny, tak jest.
No i jeszcze nam został okoń.
Jeśli chodzi o konia, to mamy tutaj całą gamę woblerów turnamenta.
Aha.
I tutaj bym coś z turnamenta proponował.
Ale który kolor byś wybrał? Bo pamiętaj, że możesz zabrać tylko jedną przynętę. Tylko jedną.
Ale ja tak nie umiem, <laughs> że mam dużo tych przynęt, to jest...
Ale czujesz się już głodny?
Jestem na diecie, proszę się nie czepiać.
Aha, no ale jednak, ale jednak.
Jednak jedna, tak?
Dieta, słuchaj, okoniowa na pewno by ci bardzo pomogła.
Hmm. To jakaś taka może kropka do Twitcha, tak jest.
Ten kolorek? Ten?
Tak, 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 tak.
Ten kolorek.
Tak jest.
Czyli mamy komplet.
Mamy komplecik.
Yy, życzę ci powodzenia na bezludnej wyspie.
I oby nie brały, to schudnę.
Jak nie będą brały, to schudniesz. Dobry pomysł. Ja cały czas się zastanawiam, czy oni dobrze wybierają, czy oni sobie w ogóle zdają sprawę, że zły wybór równa się śmierć. No ale mam nadzieję, że są pewni tego, co mówią. Słuchajcie, dogonił mnie, dogonił mnie, zmienił swoją decyzję, jednak przemyślał, że byłby głodny. Co to będzie?
Ja no będę głodny, trzeba na grubo coś myślę i... Wy, wy, wybór pada na Prorexa.
No to prowadź. Okej.
Zapraszam.
Który kolor? Bo tylko jeden kolor możesz zabrać.
Jeden kolor sobie biorę.
No ja to bym wziął pewnie ten.
Nie, ja tam walę w Seledyna.
Seledyna.
Ja w Seledyna, tak. Ja to, to lubię, tak idzie.
I potężne szczupaki, które dadzą ci całą furę świeżego mięcha.
Musi coś być do zjedzenia, no.
No musi coś być. Musi coś być.
Potrzebuję.
Na bezludnej wyspie nie wypuszczamy niestety.
Nie, no nie.
Dzięki ci bardzo.
Kill and grill.
Idzie naprawdę niespodziewanie gładko. A teraz pójdziemy do Sawicza.
Będzie. <clears throat> Dobra.
Stary, zastanów się dobrze, bo będziesz przymierał z głodu, jak źle wybierzesz.
<laughs> Dobra, ale już, ja już w zasadzie wiem.
Nie słuchaj, nie słuchaj szefostwa. To jest, musi być twoja szczera decyzja.
Ja już odpowiedź... Ja już odpowiedź mam.
Słucham.
E, na szczupaka na pewno foreplay.
No to zaprezentuj nam od razu.
Ale nie mam foreplaya miękkiego. Ale foreplaya miękkiego każdy po powinien znać. Tylko to jest twardy foreplay.
Twardy odpowiednik.
For, tak, foreplay miękki wygląda prawdę, prawdę, e, bardzo podobnie.
Jasne.
I e, no to jest przynęta, która wszędzie działa.
Czyli mamy załatwionego już szczupaka.
Na szczupaki.
Sandacz?
Eee, okoń.
Okoń. Okoń.
Okoń, e, kanibal. I nawet powiem szczerze, że byłby to kolor glitterbook.
Masz go tu? Masz, masz go tu?
E, też nie mamy. Nie mamy kanibali.
Też nie masz?
Nie, nie mamy kanibali, bo wiesz, to za szybko się rozchodzi.
Ale to wygląda.
Znaczy to jest curtail, ale zwykły kanibal ze zwykłym ogonkiem. E, w kolorze glitterbook, czyli tym brązowym.
No to każdy, każdy wie, jak to wychodzi, wygląda, jasne.
Tak, e, w rozmiarze najmniejszym, czyli sześć przecinek osiem centymetra.
Mhm.
Również przynęta, która działa w Szwecji, w Polsce, wszędzie, gdzie byśmy nie pojechali.
I na bezludnej wyspie.
I na bezludnej wyspie.
No i został nam sandacz jeszcze.
No i sandacz tutaj z naszych przynęt na pewno e, Fatty Tail Minnow.
Też nie macie.
Fatty Tail Minnow. E, a my to chodźmy zaraz, ja to wszystko zorganizuję, tylko coś spróbuję poczekać.
A, no to no, pewnie.
Ucieknę tobie na sekundę.
Dobra.
Fatty Tail Minnow tylko w kolorze e, jaśniejszym, w kolorze tego e, srebra zwykłego.
Ale nie masz takiego przy sobie, już jesteś głodny.
Takiego przy sobie nie ma.
<laughs> Ale powiem ci, że, powiem ci, że jeśli chodzi o te przynęty, no to ty, tym, tym to, nie, to nie o to chodzi.
Dostaniesz w prezencie ode mnie.
Zresztą mam ich całkiem sporo.
Wiem.
Ja myślę, że tą przynętą można trzy gatunki i tak spokojnie ogarnąć.
Bez najmniejszego problemu. Ja tym, tą przynętą jeszcze pstrągi <clears throat> dodatkowo łowię, więc no działa, ona działa jakby w każdym, w każdym tutaj, do, do każdego drapieżnika.
Dokładnie. Super. Bardzo ci dziękuję i życzę sytego weekendu.
Dziękuję, <laughs> dziękuję, wszystkiego dobrego.
Hej, hej. Teraz idziemy do firmy Quantum. Oni tam mają nowe gumy, które produkuje dla nich Mans. Bardzo ciekawe wzory. Ciekawe, co wybiorą. Jesteś na bezludnej wyspie, ale wcześniej mogłeś zabrać ze sobą trzy przynęty spinningowe. Jedną na sandacza, jedną na okonia, jedną na szczupaka. Co to by było?
Tak, jeśli chodzi o sandacza, to na pewno bym wziął sobie największy rozmiar gumy.
No to dobra, to pokazujemy.
Zakładając coś takiego. Osiemnastka na pewno na duże ryby.
Ten kolor jesteś pewny?
Akurat taki pokazuję, ale nie mam innego.
A to nie masz innego.
Nie mam innego koloru. Dobra, czekaj, to zrobimy inaczej. Yy, na sandacza coś takiego. W rozmiarze osiemnaście centymetrów kopyto.
To jest... Co to są za gumy?
Mansa. Mans robi dla nas od niedawna, od zeszłego sezonu robi dla nas te gumy pod yy, logo Mansa i Quantum jest na gumie rozpisane. Także coś tak.
Jasne. Czyli ten wzór, ten wzór, ta guma się jakoś, ta guma się jakoś nazywa dokładnie?
Ten wzór pod sandacza bym preferował. Kupadler to jest.
Kupadler.
Kupadler, tak?
Kupadler na sandacza, sandacza już mamy ogarniętego jednego.
Tak, piętnastka, ewentualnie dwu, yy, dwunastka.
Czyli jednego sandacza już pieczesz na ognisku.
Jednego sandacza wiemy, tak jest.
Okoń.
Jeśli, o, jeśli chodzi o konia, zaproponowałbym nowy rozmiar yy, yy, gumy ósemeczka. Też kupadler, gumy jak widzimy jest...
Mhm. Ale to byłby ten kolor?
Nie.
Wybierz kolor, może wybrać tylko jeden.
A, jeden kolor tylko.
Jeden kolor.
To jeśli bym miał pod okonia,
No, trzeba się dobrze zastanowić.
Można by coś takiego, taki motor oil.
No, proste. No to jest herbata.
Motor oil.
Morda, to jest herbata z pieprzem.
To jest herbata z pieprzem, dobra, motor oil. Akurat nie mam w tym rozmiarze, ale pokażę, o, jest coś takiego.
No to powiem ci, że y, ja bym tak samo, ja bym tak samo zabrał Motoroil.
Tylko w rozmiarze mniejszym. Motor oil.
Dokładnie.
Standardowy kolor na, na yy, okonia. Natomiast jeśli chodzi o szczupaka,
Mhm.
na pewno bym wybrał jakiegoś woblera z Mansa. I, i teraz tak, myślę, że mógłbym mieć taki stretch piętnastka, powiedzmy w takim kolorze niebieskim, ewentualnie tym jaskrawym.
No ale to musisz wybrać jednego. Jeden kolor.
Biorę ten.
Bierzesz, bierzesz takiego jaskrawego.
Taki jaskrawy, tak.
Nie zdejmiemy go. Ok, ale możemy go tak pokazać. No i super. Czyli życzę ci miłego pobytu na bezludnej wyspie. Mam nadzieję, że nie będziesz głodny. Pamiętajcie, że przynęty to nie wszystko. Potrzebna jest jeszcze wiedza. Wiedzę znajdziecie w miesięcznikach Wiadomości Wędkarskie oraz na portalu w w w kropka wiadomości wędkarskie kropka com kropka p l.
Czubururku.
Cześć, Sebciu.
Siema mordo, słuchaj, mam do, do, do ciebie bardzo ciekawe pytanie.
Tak.
Ty, jakie byś zabrał ze sobą trzy przynęty? Yy, jedna na szczupaka, jedna na sandacza, jedna na okonia. Ale tylko trzy. Jakie wzory?
Przede wszystkim tak, musiałby być jeden wzór podłużny, taki z ogonkiem z tyłu.
No. Tak.
Drugi wzór taki grubszy, tak? I też taki zwężający się z ogonkiem. A trzeci to bym taki na odwrót, żeby miał tu wąski, a na górze był okrągły. I takie trzy przynęty bym właśnie wziął, na przykład na, na, na bezludną wyspę, gdzie miałbym łowić szczupaki, okonie i sandacze.
Zajebisty pomysł. Super. Bardzo ci dziękuję.
A jeszcze jakbym miał czwartą, mógł wziąć na, na, na przykład, żeby na sumy, to taką całą szeroką, taką płaską bym wziął.
Płaską, a na końcu dopiero zwężoną.
Pogrubioną, zwężoną, ale pogrubioną.
Pogrubioną. Pogrubioną, ale zwężoną, trochę płaską i trochę nie.
Serdelkowatą lekko.
O, ciekawe, co nam zaprezentują chłopaki z Lucky Johna. Nic się nie bój, nie będzie bolało, ale mam do ciebie pytanie.
A, witam, witam.
Jesteś na bezludnej wyspie i możesz ze sobą zabrać tylko trzy przynęty. Jedną na szczupaka, jedną na sandacza, jedną na okonia. Co byś zabrał?
Oczywiście wziąłbym sobie mandulkę tutaj na, na sandacza.
Na sandacza mandulka, ale który kolor?
Tak.
Który kolor?
Czarno-biały.
Czarno-biała mandula na sandacza.
Tak jest, czerwony. Tak jest. No okonia to, co najbardziej lubię, czyli minąłka naszego T czterdzieści sześć. Jest to przynęta, która na wszystkich wodach.
To już mam, dostałem to kiedyś od ciebie. Łowi.
Tak jest. I został no...
Jeszcze raz, jak to się nazywa, ten wzór T czterdzieści sześć?
Tak, kolor T czterdzieści sześć u nas są kolory znakowane cyframi, liczbami, nazywa się Minnow. L J, wiadomo, to Lucky John, rozmiar dwa dwa cala.
L J Minnow. Mhm.
Można łowić trójkątną czeburaszką. No i została nam ostatnia ryba, jest to szczupak.
Szczupak.
Oczywiście podchodzimy do naszych fajnych woblerów. I znowu Niezawodny kolor, który się sprzedał, ale jest Makorę sto trzydzieści F.
Jak to się nazywa? Makora sto trzydzieści F.
Makora, tak, tak, tak.
I ten akurat kolor byś zabrał?
I tak jest, bo to jest wszechstronny. Jeżeli wyspa bezludna, wiadomo, patrzę na ocean, to się ładnie srebrzy i myślę, żeby coś tam bym chapnął, nie?
No miejmy nadzieję, bo inaczej umrzesz z głodu.
No, damy radę. Myślę, że i, i żółw na to by wziął.
Damy radę. Myślisz?
Myślę.
<laughs> Dobra.
Tą trzy kotwice na pewno tam wolno łowić na trzy.
No, na nie, na bezludnej wyspie na pewno i na cztery.
No.
Teraz idziemy do Tomka z Feniksa. Bardzo fajne przynęty. Mam ich w domu z półwywrotki. Najpierw okoń.
Okoń. Krótko, szybko. Mały Blake Shad, pięć i pół centymetra, sześć i pół centymetra, lekka główka, poczerpywane ruchy i myślę, że kolacja będzie.
Ile? Mhm. Świetnie, to już mamy okonia załatwionego. Sandacz.
Sandacz. Power Fat. Dlaczego? Bardzo lejący. Yy, myślę, że przy najmniejszej opa-, opadzie lekkim, od tam pięciu do dwudziestu gramów, każdy pstryk, mała guma i myślę, że też złowimy.
No i szczupak.
Szczupak. Klasyczne kopyta. Klasyka, klasyka, jeszcze raz klasyka.
Czy jest szansa, że przeżyjesz?
Jest szansa, że będzie kolacja.
Gratuluję.
Dzięki.
Olin, jak myślisz, czy oni dobrze te przynęty wybrali?
To może bardzo, <clears throat> może być bardzo różnie z tym, wiesz?
Poważnie? Czyli co, mogą umrzeć?
Może być tak zwane niedostosowanie przynęty do ryby.
Może być. Miejmy nadzieję, że im się uda.
No.
Ich życie wisi na włosku.
Widzicie, wisi na włosie.
Na włosku. Włosie. Dokładnie.
No tu masz, nawet w akwarium jest przykład. Chodzi o to, że sprawdzamy, jak się zachowuje pchła morska pod wpływem ekstruderatów ekologicznych.
No powiem wam, że w tym akwarium to wy macie tu niezłe bagno, kolego.
Ale bagno o neutralnym P H.
Trzy przynęty, które byś zabrał ze sobą na bezludną wyspę. Jedna na okonia, jedna na szczupaka, jedna na sandacza. Co to będzie?
Przede wszystkim zabrałbym obrotówkę białą, uniwersalna.
Którą? Pokaż.
Myślę, że na każdej wodzie sobie poradzę.
Czyli okonie mamy już złowione.
O, okonia, okonia mamy. Teraz może przejdźmy do szczupaka.
Jasne.
Zapraszam.
Na duże szczupaki, które nas interesują, na bezludnej wyspie nie ma nic lepszego. Chodzi w każdym zakresie.
Drifter, pięćdziesiąt gram.
I mamy jeszcze sandacza.
Do złowienia.
Oczywiście, zapraszam. Sandacz, jak to sandacz, typowy Green Tiger, jaskrawe kolory. Przynęta, która robi robotę, łowi sandacze.
A przy okazji również inne ryby też możemy na to trafić.
Inne ryby możemy, poradzimy sobie tutaj w tym wypadku z okoniem, szczupakiem i sandaczem.
No i super, wygląda na to, że głodny nie będziesz.
Wygląda, że sobie poradzę, nie będę głodował. Choć nie jadam ryb, nie zabijam. Jestem zwolennikiem nauki.
No, tu byś był zmuszony niestety. Dzięki bardzo.
No niestety, musiałbym sobie poradzić. Cześć, piona, trzymaj się.
Hej, hej. To na pewno was wszystkich zaciekawi. Spójrzcie na te logo. Trzy przynęty, które byś zabrał na bezludną wyspę. Szczupak, sandacz, okoń. Co to by było?
Wobbler O S P Rudra.
Poczekaj, to zaraz mi to pokażesz. Tutaj z tego, co masz na stoisku. I dobrze przemyśl, bo inaczej umrzesz z głodu.
Okoń. To idziemy. Easy Shiner dwójka.
Na pewno ten kolor, jesteś pewny?
Na pewno ten kolor.
Momencik, ja go wezmę tutaj, aby się podostrzył. Easy Shiner dwójeczka. W kolorze, to jest kolor, no taki brązik. Mhm.
Tak, tak, kola.
Jasne?
Dobra. Teraz co? Sandacz?
Sandacz.
No to jedziemy.
No i co wybrać teraz? Co wybrać?
Nie, ja wiem co wybrać, tylko też już nie ma, bo muszę wybierać to, co jest.
No, dokładnie.
Czyli pięć cali, Easy Shiner, Lime Chartreuse.
Jasne. A jak, a to, czego nie ma, to co to by było?
Yy, to byłoby to samo w kolorze, w tym kolorze.
Aha. W tym kolorze.
Chartreuse Ice.
Jasne.
Najlepszy sandaczowy kolor.
Jasne.
Sprawdza się wszędzie. I ostatnia przynęta szczupakowa. Kolejny Easy Shiner. osiem cali. Ma dwa gasagi.
osiem cali. Pięknie. No to mamy komplet.
Dobra.
Yy, życzę ci przeżycia w takim bądź razie.
<laughs> Dzięki.
Możesz na bezludną wyspę zabrać trzy przynęty. Jedną na szczupaka, jedną na sandacza, jedną na okonia. Które by to były?
Dobra, zabieram tak, zabieram na szczupaka naszego najnowszego percza, okonia, Realistic, ale jednego, tak?
Aha.
Czyli tego o rozmiarze osiemnaście centymetrów.
Tylko tak.
To był szczupak.
Jasne.
Na okonia zabieram naszego raczka.
Na okonia. Pokaż.
Raczka dziewięć centymetrów, proszę bardzo.
Jasne. Super.
Kozacka praca.
I na sandacza. No jak na sandacza to musi być jedna przynęta. To jest chyba, myślę, że już większość Polski zna, Slickshot.
Pokaż, aby się podostrzył.
Proszę bardzo.
Widziałem na filmach.
Tak.
Słuchaj, no to, to mamy.
I to, i powiem tak, przeżyję z tym.
Przeżyjesz z tym.
Przeżyję z tym, dokładnie.
Super. Dobra.
No.
Bardzo ci dziękuję.
Pozdrawiam strzałeczkę.
Wybór jest bardzo prosty, zwłaszcza na stoisku Westina. Oczywiście zabieram jedną z gum Shadteez, albo byłaby to szesnastka.
Ale który kolor? Bo to musisz jed-, jeden kolor, jeden model.
Który kolor? To musimy tutaj zobaczyć. Dobra. Zabieram wariata z celownikiem. Klasyka, klasyk, czerwony celownik, czarna kropa. Ci, co łowią, doskonale wiedzą, o jaką przynętę chodzi.
Czyli szczup-, czyli szczupaka mamy załatwionego.
Dokładnie dziewiętnaście centymetrów. Dalej.
Mhm.
Zniżamy się troszeczkę do dołu. Na okonie zabrałbym Megatiza, bo zakładam, że na bezludnej wyspie nie było to malutkie.
To jest to malutkie zielone, tak?
Tak, zakładam, że oprócz drapieżników może byłyby jeszcze jakieś ryby spokojnego żeru. I też wtedy na takie przynęty mógłbym łowić.
Słuchaj, na stoisku, na stoisku Lucky Johna to nawet na żółwie się już na tej wyspie nastawiali.
No proszę.
I dokładnie ten model, ten zielony tutaj.
Więc nie umrzemy z głodu, ale za momencik mówiliśmy coś o sandaczach.
Tak.
Troszeczkę większy brat, trzynaście bądź dziewięć centymetrów Megateez powyżej, cały czas ta sama jaskółeczka.
A, okej, mam.
Kolor, kolor headlight naturalny, także taki zestawik bym na pewno zabrał.
Tu go pokazuję, to ta guma, ta guma.
Dokładnie tak. Więc
I co? I uważasz, że z tym byś przeżył?
eh, na początku tak, myślę, że jakby ryby nie brały, to przynajmniej przez jeden dzień, może dwa, e, silikon zapełniłby mi żołądek, oszukał mój głód i teoretycznie dwa dni bym przeżył. A co dalej nie wiem.
No potem byś obgryzał sobie nogę. A jakie przynęty wy byście zabrali ze sobą na bezludną wyspę? Piszcie w komentarzach. Majki mordo, nie popełnij mojego błędu. Martwię się o ciebie.